Cześć wszystkim, wesołych świąt tak przy okazji. Dzisiaj sprawdzimy sobie celownik, dosyć specyficzny.
Ja mówię, że pedały.
Zresztą nie będę opowiadał, przejdźmy może od razu do akcji, a z nami są oczywiście Cybul,
Pedały czy oddział i tak musimy ich zneutralizować.
No, siemanko.
Flodor i Bum Bum.
Cześć.
Witam.
Tak, zczaiłem ten celownik na jednym z rosyjskich stron internetowych. Dosyć ciekawy się okazał, co zresztą zaraz zobaczycie. Jedynie co może przeszkadzać, to zbyt może dużo opcji albo po prostu kolor, jaskrawość tego celownika. Ale co zaraz zobaczycie, tutaj stań Bum Bum na chwilę, pokazuje takie coś. Jest to bardzo fajna sprawa. Po prawej stronie jest pokazana penetracja, czy pancerz tego czołgu, a po lewej i ile tego przebicia mamy na danym dziale, tak? Tutaj widzicie 112 penetracji na zwykłym pocisku, 37 pancerza w miejscu, gdzie pokazuje na Bumbuma. I teraz przechodzę im wyżej, tutaj widzicie 25, 30, 45, jarzmo też 45, tutaj wieżyczka 40 i tak możemy sobie tutaj pojechać. 20 ma z boku ładnie. <clears throat> Także tak to wygląda. Nawet jeżeli celujecie na przykład w swojego kolegę z drużyny, to nawet pokazuje, ile sekund przeładowuje dany czołg. Tutaj widzę, że Cybul masz 2,5 sekundy. Jest to racja? <clears throat>
Tak.
No, także bardzo fajna zabawka. Bum bum też 2,5 sekundy.
No.
A Flodor 8,8.
Nie.
Ile? 8,5?
8,25.
A to jednak tutaj małe przekłamanie, ale wartość bardzo zbliżona. Dobra, tutaj widzimy dupsko 37 pancerza, tutaj 40. Dobra, teraz tutaj. Jak widzicie, kolor zmienia się, prawda? I pokazuje wartości. Tutaj 114, czyli jest średnia szansa, że przebije. Natomiast z góry nie ma szansy. Czerwony, jak widzicie, czerwony, zielony. No, także bardzo fajnie to wygląda. Po lewej stronie widzicie ilość HP <clears throat> oraz metry do danego czołgu, jak i również, jeżeli staniemy sobie w krzakach, ja to zaraz pokażę, powiedzcie mi tylko, kiedy się stracę z waszego celownika. Nie wiem, gdzie tutaj wjechać w te krzaki. Aha, tam w lewo.
No już nie jesteś.
<clears throat> Już jestem niewidoczny, tak?
No to ja jeszcze widzę cię.
No to moment, moment, tylko wjadę sobie w krzaczki.
Ja muszę cofnąć.
I będę was tak starał się tutaj. Nie widać mi dalej?
Nie no, teraz widać cię. Na celowniku.
Aha, no ale jak stoję w krzakach, to widzicie 46% na to, że po strzale zostanę wykryty. Najadę sobie teraz na te. I tutaj widzicie, jest 53% szansy, że zostanę wykryty. Jest to pokazane.
No ja ciebie też mam 53% w tym momencie.
No, także to jest na odległość oraz pokazane, czy jestem w krzakach, czy jestem na bliskości, na dalekości. Te procenty szans są pokazane nie tylko z celownika snajperskiego, ale również z normalnego. Także to jest fajna sprawa. To już warto się potem zbliża, jeżeli jesteśmy zbyt blisko. A jak widzicie, 50 metrów to już jest wtedy, te procenty się tracą. <clears throat> Fajną zabawką na opcji TDK oraz artylerii, tutaj akurat tego nie pokażę za bardzo, ale wyślę screeny pod filmikiem, jak to będzie wyglądać. Jest bar pokazujący, żeby po prostu działo się nie rozwaliło, tak? Celowność, czyli skupienie tego. Jest tam tak zwana, nie wiem, poziomica, dobrze mówię? <clears throat> No w każdym razie wiecie, o co chodzi. Oprócz tego na artylerii są takie informacje jak kąt nachylenia lufy, czy chociażby na przykład ile sekund dany pocisk leci. No i chyba to wszystko, nie? Czy o czymś zapomniałem?
Rafał, jeszcze jest tam efekt z tą strzałką, tylko ktoś by musiał do ciebie strzelić, nie? Z przeciwników, żebyś widział.
No ja, albo ja mogę strzelić do sobie normalnie.
Aha, no strzelłem, nie? No i tu widzicie na przykład skąd dostałem, ile sekund od tego strzału minęło i tak dalej, prawda? Tylko to działa wtedy, jak się nie ruszam i wtedy mniej więcej wiem, skąd dostałem. Oraz takie nowości jak minimapa, którą tutaj widzicie, gdzie kółko to jest zasięg widzenia, a kwadrat to jest zasięg naszego radaru. Oprócz tego jest coś takiego jak po prawej stronie, jak macie zegar, jeżeli dany czas nachodzi do 5 minut, zegar z białego przechodzi na pomarańczowy, jeżeli tam jest minuta bodajże czy coś koło tego, to wtedy ten zegar jest na czerwono. <clears throat> To by było chyba na tyle. Standardowy celowniczek, właściwie standardowy, no, mocno zmodyfikowany bym powiedział właściwie. <laughs> No dobra.
Tak trochę.
Zastrzel tego skurwala z dzidy, zanim będzie nieszczęście.
No jak widzicie, strzały w dupsko pomagają.
Pala!
<clears throat> Dobra, nie będziemy się tu zabijać.
Ptaszek w dupie!
To miał być krótki filmik pokazujący możliwości tego celownika, całej tej modyfikacji. Całość znajdziecie oczywiście w linku, którym wam dam. Będziecie mogli to sobie zobaczyć. Oczywiście ten mod nie jest mojego autorstwa, także dam linka do ściągnięcia od tego faceta, który ten mod w ogóle zrobił. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się raz. Jeszcze raz wesołych świąt. Smacznego jajka. Siema.
Mokrego zajączka.
No, <laughs> dyngusa, tak, śniegowego.
Tak.
<clears throat> Na razie.